Witam Państwa. Zakończył się już trzynasty Międzynarodowy Konkurs Muzyczny imienia Michała Spisaka w Dąbrowie Górniczej, więc czas na podsumowania tego, co wydarzyło się w Dąbrowie przez ten czas, czas rywalizacji młodych muzyków grających na obojach, klarnetach i fagotach. Moim gościem jest dzisiaj profesor Marek Barański, przewodniczący konkursowego jury. Panie profesorze, właśnie czas podsumowań. Gdy spotkaliśmy się po pierwszym etapie, rozmawialiśmy głównie o fagotach, bo wtedy słuchał pan tylko fagotów. Teraz drugi, trzeci etap, już wszyscy uczestnicy konkursu. Proszę mi powiedzieć, jak ocenia pan poziom tych młodych wykonawców?
Po drugim etapie konkursu, do którego przeszło kilkadziesiąt uczestników, wybraliśmy piętnastu uczestników, którzy zaprezentowali się w trzecim etapie, grając koncerty Mozarta i Webera. Ocenialiśmy to wspólnie już z jurorami wszystkich specjalności i muszę powiedzieć, że poziom był bardzo wyrównany. Wszyscy uczestnicy zaprezentowali się z jak najlepszej strony. Świadczyć o tym mogą, może o tym świadczyć punktacja, która była bardzo, bardzo blisko siebie.
Wyrównana.
Wyrównana bardzo, tak, oczywiście.
Proszę mi powiedzieć, czy łatwo jest ocenić, czy to jest właśnie, czy to jest ułatwienie, czy trudność, jeżeli w ramach jednego wieczoru wszyscy uczestnicy grają ten sam koncert?
Wydaje mi się, że tak, bo jeżeli chodzi o koncerty Mozarta, to są to, pomimo tego, że może się wydawać, że to jest muzyka klasyczna, łatwa, lekka i przyjemna, jednak do wykonania tej, tej muzyki potrzebny jest niesamowicie dobry warsztat wykonawczy. I tutaj niektórzy z wykonawców jednak mieli z tym problemy. Ale wydaje mi się, że w tak doborowym towarzystwie, w jakim zasiadałem, jurorów, oceniliśmy wszystkich bardzo rzetelnie i wybraliśmy najlepszych.
Uczestnicy grali bardzo szeroki repertuar, od baroku po muzykę współczesną. Czy było coś takiego, nie wiem, któraś epoka, któryś okres, któreś utwory, które specjalnie sprawiały im jakąś trudność?
Wydaje mi się, że najtrudniejsze dla młodych muzyków są utwory baroku i klasycyzmu, i muzyki klasycznej.
Bo to test, tak naprawdę.
Bo to jest test, właśnie tak jak już, już powiedziałem wcześniej, tu chodzi przede wszystkim o, o, o warsztat, o jakieś takie podstawy swojego rzetelnego wykonania utworu.
Skończył się już konkurs, znamy laureatów. Co chciałby im pan powiedzieć na tą dalszą zawodową drogę?
Przede wszystkim życzyłbym im dalszego rozwoju, bo to, że młody człowiek zagra na konkursie, nawet kiedy go wygra, to ciągle w swoim życiu powinien się rozwijać. Tego życzę wszystkim, tego niesamowitego rozwoju i dużo, dużo szczęścia, bo w muzyce i w tym zawodzie to szczęście też jest bardzo potrzebne. Trzeba się znaleźć w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, żeby potem to swoje życie muzyczne, zawodowe jakoś sobie poukładać.
Finał konkursu był w obsadzie międzynarodowej, bo tylko w klarnetach złożyło się tak, że do finału dostali się sami Polacy, w pozostałych była to rywalizacja międzynarodowa. Ale myślę, że dla naszych słuchaczy ciekawym jest, jak polscy młodzi muzycy wypadają właśnie na tej arenie międzynarodowej.
Uważam, że nasi polscy wykonawcy wypadli wspaniale. Są to bardzo młodzi, zdolni muzycy. Niemniej jednak tak się złożyło, że e, w kategorii fagot wygrał e, wspaniały fagocista z Węgier. W kategorii obój wspaniała, rewelacyjna oboistka z Portugalii.
Wojska z Portugalii, tak, tak, tak.
Tak. To są inne szkoły, to są inne temperamenty i doceniliśmy to. Uważam, że, że, że wybór był, nasz werdykt był bardzo sprawiedliwy.
Ale mamy wspaniałych młodych polskich muzyków i to trzeba podkreślić.
Oczywiście, tak. Tak, szczególnie muszę tu podkreślić panią Agatę Piątek, która wygrała w kategorii klarnet. Jej wykonanie Mozarta, z tego co słyszałem później, wzruszyło wielu, wielu jurorów, ale mam nadzieję też i całą publiczność, która słuchała w tym dniu tego koncertu.
Znakomicie też pokazała się w drugim etapie, gdzie muzykę współczesną grała też tak, że dech zapierało.
Oczywiście. Oczywiście. Pod każdym względem, warsztatowym, dźwiękowym i, i takim muzycznym.
No cóż, panie profesorze, kończymy ten trzynasty konkurs i pozostaje nam mieć tylko nadzieję, że za dwa lata znowu do Dąbrowy Górniczej przyjadą młodzi muzycy i z Polski, i z wielu, wielu różnych krajów.
Mam taką nadzieję i myślę, że poziom będzie równie wysoki i zaistnieją naprawdę wielkie talenty, które się objawią na następnym konkursie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, a za dwa lata rywalizować będą muzycy grający na instrumentach dętych blaszanych, więc proszę już sobie zapisać w kalendarzu. Zaczynamy czternastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w dzień urodzin Michała Spisaka. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, a z profesorem Markiem Barańskim rozmawiała Regina Gowarzewska.